Pięknie. Mrozik, piękna pogoda, skrzypi śnieg, piękne obrazy. Witam Państwa na kanale Biznes to My. Nazywam się Mirosław Wróbel, zapraszam na materiał. Dziś jesteśmy na Podhalu, a dokładnie w Białce Tatrzańskiej. Mamy tu wspaniałą pogodę, piękna, piękne widoki. Chce się żyć. Żeby tak żyć, trzeba mieć jednak pieniądze. A żeby je mieć, trzeba zarabiać. Jak je zarabiać? Opowiem w materiale. Jest to historia częściowo o mnie, o moich rzeczach, jakie tu robiłem. trzydzieści pięć lat jeździłem tutaj na Podhale, od małego. Także troszeczkę postaram się opowiedzieć w tym materiale. Na końcu powiem też kilka słów w języku śląskim. To tak dla zabawy, jakby kogoś to interesowało. Opowiem też dzisiaj o smogu, który truje na Śląsku i chciałbym dać porównanie, jak ten temat rozwiązali tutaj na Podhalu. Jest to ciekawa sprawa, ponieważ na Podhalu nie ma żadnych kopalń i ci ludzie od wieku wieków palili drewnem. Ale teraz jak okiem sięgnąć, nikt nie kopci z komina. Rozglądam się dookoła. Wierzcie mi Państwo, nie ma żadnego dymu. Pytałem tutaj innych ludzi, jak to ma, mają rozwiązane. Okazuje się, że w większości, właściwie chyba wszyscy, używają kotłów e, centralnego ogrzewania ogrzewanych gazem. Także da się. Górale są bardzo zaradnym społeczeństwem. Oni wiedzą, że jak jest czyste powietrze, to będą dudki, dudki, czyli pieniądze. A dudki przywożą e, turyści. Turyści jadą tylko do czystego powietrza. Tam, gdzie jest pięknie, czyste stoki, na nartach można pojeździć. A gdyby tu był smog, nikt by tu nie przyjechał. Także warto zastanawiać się, czy iść w ekologiczne ogrzewanie, czy dalej truć kopciuchami na węgiel. Ja rozumiem, że na Śląsku są kopalnie, ale myślę, że w końcu trzeba zmienić te myślenie i zastąpić kopciuchy ekologicznym źródłem ciepła. Dzięki gościnności hotelu Litworowski Staw Postaram się Wam opowiedzieć dzisiaj, jak wygląda plan na zbudowanie portalu Twoje Zdrowie dwadzieścia cztery i co na nim będziemy robić, w jaki sposób będzie można zarobić pieniądze i jak będzie rozwój każdego człowieka, który będzie się interesował zdrowym trybem życia. Znajdujemy się w hotelu Litworowski Staw. Nazwa ta pochodzi od pobliskiego stawu, w którym rośnie arcydzięgiel litworowski. Środek ten używany jest na skołatane nerwy i dolegliwości żołądkowe, jak również na reumatyzm. Nalewkę z tego napitku można tutaj nabyć w hotelu. Hotel Litworowski Staw znajduje się w centrum Białki Tatrzańskiej. Jest to nowoczesny hotel w stylu góralskim i bardzo wygodnymi pokojami z doskonałym śniadaniem. Przyjemna atmosfera, świetni gospodarze, miła recepcja, obsługa. Gorąco polecam. Stąd do każdego wyciągu jest kilkaset metrów, a Białka Tatrzańska jest kurortem narciarskim w Polsce. Będąc w hotelu Litworowski Staw, będziemy mogli doznać wspaniałej atmosfery góralskiej tego hotelu. Oprócz tego możemy korzystać z natury, która tutaj jest dookoła tego hotelu. Hotel jest bardzo gościnny dla rodzin i dla turystów, którzy lubią ekologię. Tutaj dzisiaj będę mógł pokazać też napitek, który otrzymałem tutaj z hotelu. W tym hotelu można nabyć wspaniałe nalewki góralskie z arcydzięgla Litworu. Polecam tutaj wspaniały i dobry smak. Sam kupiłem. Jest tutaj jeszcze kilka smaków innych. Takie nalewki można tutaj kupić na miejscu w hotelu za niecałe sto złotych lub sto dziewięć złotych. Są bardzo dobre, produkowane tutaj na miejscu. Na pewno ekologiczne. Dzisiaj na, dzisiaj na kanale Biznes to My chciałbym omówić więcej na temat Twoje Zdrowie dwadzieścia cztery kropka e u. Dla kogo skierowany jest ten biznes, co to jest za portal i do czego służy. Dlaczego zbudujemy taki portal? Ponieważ bardzo dużo brakuje informacji na internecie w jednym miejscu. Są one rozproszone i chcielibyśmy zbudować portal, na którym dobędziemy wszystkie informacje, które nas interesują. Jeśli ktoś jest chory na jakąś chorobę, chciałbym, żeby znalazł tutaj swoje lekarstwo.
Jeśli ktoś potrzebuje ruchu, motywacji, chciałbym, żeby znalazł tutaj ludzi, którzy robią to samo i mogą motywować się wzajemnie. Portal jest skierowany też dla osób, które nie chcą być i siedzieć na kanapie, a chcą zarabiać jakieś pieniądze na tym, co ich jest ich pasją, a mianowicie na zdrowiu. Na portalu Twoje Zdrowie dwadzieścia cztery będzie znajdował się sklep internetowy dla detalistów i dla hurtowników. Poszukujemy producentów i dystrybutorów tych towarów. Zależy nam na tym, żeby produkty, które będziemy sprzedawać na tym sklepie, były ekologiczne i zdrowe dla ludzi. Osoby, które interesują się zdrowym żywieniem, chciałbym, żeby zainteresowały się zdrową żywnością, którą będzie można nabyć w naszym sklepie. Chciałbym też zaprosić do współpracy wszystkie restauracje, hotele i inne jednostki zajmujące się zdrowym żywieniem w celu nawiązania współpracy z nami. Chcemy propagować zdrowe żywienie, zdrowy tryb życia i możliwość znalezienia odpowiednich produktów do realizacji swojej pasji. Firmy i osoby zajmujące się produkcją zdrowej żywności prosimy o kontakt mailowy. Na końcu naszego materiału pojawią się wszystkie adresy mailowe. Na naszej stronie też znajdują się porady z tytułu psychologii zdrowego żywienia, jak i dietetyki. Szukamy osób, które zajmują się tą dziedziną, będą mogły się podzielić wszystkimi informacjami i doświadczeniami ze swojego życia dla internautów. Osoby mające problemy ruchowe będą mogły znaleźć na naszej stronie rozwiązania dla swoich problemów. Nawiążemy współpracę z osobami zajmującą się rehabilitacją, jak i leczeniem wszystkich problemów z ruchem. Chciałbym zaprosić te wszystkie osoby interesujące się medycyną naturalną. Sam kiedyś korzystałem z czegoś takiego na zjeździe w Szczyrku. Był to fajny zjazd pokazujący, jak można zdrowo żyć i jak można oczyścić organizm z toksyn. Medycyna naturalna jest to bardzo szeroka, szeroka dziedzina i myślę, że wiele osób interesujących się tą dziedziną właśnie znajdzie tutaj wiele swoich informacji i tak samo będzie mogła sobie wypowiedzieć na ten temat. A czy wiecie Państwo, jak nie mieć grypy? Wystarczy dobrze zahartować organizm zimną wodą, a wierzcie mi, nie będziecie mieli problemu z tą dolegliwością. W jaki sposób się to robi? Każdy dzień, jeśli bierzecie gorącą kąpiel, zaczynacie nagrzewać swój organizm. Kiedy organizm będzie wystarczająco nagrzany, Zaczynacie polewać się zimną wodą od stóp. W jaki sposób? Po nagrzaniu całego organizmu należy strumień wody zacząć skierować na stopy i polewać się w górę do wysokości szyi przez około dwadzieścia sekund. Później włączamy z powrotem ciepłą wodę i z powrotem nagrzewamy całe ciało. Liczymy mniej więcej pięćdziesiąt sekund do minuty. Organizm powinien się trochę nagrzać. Następnie ponownie powtarzamy czynność, kierując zimny strumień wody na stopy i w górę. Czynność tą powtarzamy trzy razy. Sekwencja jest taka: dwadzieścia sekund zimną wodą, pięćdziesiąt do minuty ciepłą wodą. Wierzcie mi Państwo, po tym grypy już nie będziecie mieli. Chciałbym też zwrócić uwagę na to, jak ważną rzeczą jest ograniczenie spożycia soli i cukru. Cukier i sól nazywamy białą śmiercią. Dużo mówi się w mediach na temat cukrzycy. Jest to bardzo duży problem, zwłaszcza dla młodych, którzy z powodu cukru i nadmiaru soli bardzo tyją. Mało kto o tym mówi, ale to jest jedna z podstawowych rzeczy, która powoduje, że mamy nadwagę. Cukier buduje tkanki tłuszczowe, a sól zatrzymuje wodę. W połączeniu tych dwóch składników powoduje, że jest to potężna bomba dla organizmu, która powoduje, że człowiek coraz bardziej przybiera na wadze. Ograniczenie cukru i soli powoduje nagłe i powolne i stałe obniżenie masy ciała. Wierzcie mi Państwo, jeśli Państwo przestaniecie używać cukru, na pewno od razu parę kilogramów schudniecie. A wszyscy walczymy o wagę. Uzupełnieniem dla uzyskania lepszej sylwetki i wagi jest fitness, ruch, wszystko co związane z ruchem. Siłownie i, i, i wszelkiego rodzaju biegi, sporty powodują, że człowiek ma lepszą tęż-, tężyznę mięśniową. Polecam tutaj na pewno korzystanie z siłowni, ale pamiętajcie to, co powiedziałem przed chwilą, że bez ograniczenia cukru i soli te wysiłki pójdą na marne. Chciałbym też propagować oczyszczanie organizmu. Jest sporo osób zajmujących się oczyszczaniem organizmu i sam byłem na czymś podobnym. Stosowałem dietę pana Tombaka. Dzięki temu Od razu miałem lepsze wyniki krwi i spadłem na wadze. Ten stan utrzymywał się przez jakiś czas i trzeba było powtórzyć to po kilku latach. Jednak ogólnie chociaż raz w roku jedno oczyszczenie organizmu powoduje, że człowiek będzie się o wiele lepiej czuł. Osoby, które chciałyby rozpowszechniać fitness i chciałyby to robić online, zapraszamy do współpracy. Zbudujemy specjalny kanał, na którym będzie można pokazywać swoje ćwiczenia i szukać osób, które chcą razem to robić. Zapraszamy wszystkie osoby, które chcą się wypowiedzieć na temat medycyny naturalnej, zdrowego trybu życia, fitnessu, rehabilitacji i wszystkiego, wszystkiego, co jest związane ze zdrowym trybem życia. Chcielibyśmy, żeby nawiązały takie osoby z nami kontakt. Chcielibyśmy nagrać taki materiał i mówić o tym. Wszystko, co związane ze zdrowiem, na pewno nam wszystkim pomoże, jeśli tylko będziemy z tego korzystać. Osoby, które zajmują się zdrowym trybem życia i jest ich to pasją, a chciałyby na tym zarabiać jakieś pieniądze, mogą się do nas zgłosić. Nie muszą mieć żadnych pieniędzy. My wszystko pomożemy pod względem finansowym, jak i merytorycznym. Zbudujemy specjalne kanały dla osób, które są gotowe pokazywać się tutaj w mediach, na YouTubie i innych platformach. Chcemy rozpowszechniać jak najszerzej zdrowy tryb życia. Nie bójcie się, kontaktujcie się. Kto nie spróbuje, szampana nie pije. Nie oczekujemy od ludzi żadnych pieniędzy, którzy chcą do nas dołączyć. Wystarczy ich zaangażowanie i pasja. Pokazywanie światu to, co robią i w jakim kierunku dążą, co chcą osiągnąć i w jaki sposób. Chcemy o tym opowiadać i mówić głośno. Zdrowy tryb życia to jest to, co nas może uratować w przyszłości. Wszelkiego rodzaju choroby są z tego, że nie dbamy o swoje zdrowie. Dlatego pomóżmy sami sobie. Moje firmy współpracujące mogą zainwestować w dobre projekty żywnościowe, ewentualnie w produkcję zdrowej żywności. Jeśli ktoś ma taki pomysł, a nie ma finansów, też może się do nas zgłosić, na pewno pomożemy. Zapraszam wszystkie osoby interesujące się zdrowym trybem życia. Osoby, które w tej chwili tylko o tym myślą lub osoby, które naprawdę w tym są aktywne. Chcielibyśmy połączyć siły i z dużą, większą siłą pokazać się w internecie.
Jedna jednostka niewiele może, ale gdyby nas było bardzo dużo, na pewno jesteśmy w stanie pokazać światu, co potrafimy i czego oczekujemy od życia. Rozpowszechniajmy zdrowy tryb życia. Pokazujmy, że można żyć inaczej, że można się inaczej odżywiać. Osoby, które są przedsiębiorcze, mogą też zarabiać w tej sferze zdrowego trybu życia, ponieważ produkcja żywności i wszelkiego rodzaju usługi związane ze zdrowiem też są formą przedsiębiorczości, na której można zarobić duże pieniądze. Chciałbym też polecić portal śmierdziele kropka p l. Portal ten jest też związany ze zdrowym trybem życia, ponieważ śmierdziele pokazują problem smogu na Śląsku i w innych rejonach Polski. Jest to bezpośrednio związane z naszym zdrowiem. Poszukujemy osób, które wsparłyby nas i pomagałyby nam w walce ze smogiem. Chcemy tak samo o tym głośno mówić i pokazywać ludziom, że jest to poważny problem w Polsce, że należy jak najszybciej zamienić te kopciuchy na ekologiczne źródła ciepła. Dziś jestem na Podhalu w Białce Tatrzańskiej. Naprawdę jest tu czyste powietrze, a w innych miejscach na Śląsku nie da się po prostu oddychać. W materiale na śmierdziele kropka p l możecie sami Państwo zobaczyć, jak duży to jest problem. Chciałbym na końcu podziękować hotelowi Litworowski Staw. Jest tutaj naprawdę gościnny personel i naprawdę kto chce wypocząć, tu znajdzie takie miejsce. Można naprawdę świetnie spędzić swój urlop. Kończąc, kończąc ten materiał, chciałbym wszystkich poprosić o łapkę w górę, jeśli się podobało, i o subskrypcję. O wsparcie portali śmierdziele kropka p l i zainteresowanie wszystkim, co może pomóc w naszym życiu. W końcu kilka słów w języku śląskim, które chciałbym za każdym razem powiedzieć na koniec materiału. Dla wszystkich osób, które dotarły aż do tego miejsca, chciałbym powiedzieć kilka słów w języku śląskim. Jak jest ubikacja? Haziel. Na pewno wszyscy wiedzą, jak jest popielniczka. Aschenbecher. A jak jest zapalniczka? Feuerzeug. To jest ancug, garnitur, acug, pociąg. Mam nadzieję, że te słowa Was rozbawiły i do następnego materiału.